Domena Lpshop. Bym chciała powiedzieć, że na naszym polskim YouTube pojawi się nowa youtuberka. Yy, hmm, chyba ona się nazywa... Poczekajcie, pomyślę. Yy, L P S Sabrina Love. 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 Yy, tak, to będzie L P S Sabrina Love. No, nie wiem, czy jeszcze wstawiła swój filmik, bo dzisiaj patrzyłam i jeszcze jej na YouTubie nie miałam. Nie ma, a musiałam ją zasubować. Yy, bo to moja koleżanka. I jeszcze... Yy, to chyba w sumie bym chciałam tylko przedstawić, żeby jej też dać jakiegoś subka, bo wiadomo, początkujący to... Wiadomo, moje filmiki początkującego nagrywacza nie były dość najlepsze, były okropne. Właśnie jej pewnie będą podobne, ale na pewno będą lepsze ode mnie. Więc proszę na motywację i żeby lepiej, że tak ogóło um, nagrywać, to w sumie dajcie jej parę subków. Tego jednego subka jej dajcie, lub z dwa, nawet pięć, jak na moim starym kanale było. No. I tyle, no chyba. To pa pa.